Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku. I w końcu są pierwsze zbiory grzybów w tym roku, w tym sezonie. No wiecie, jak do tej pory było sucho, tak jak u nas, grzybów nie było w ogóle. Po tych deszczach, no coś się zaczęło ruszać. Późno, bo późno, ale lepiej późno niż wcale. I oprócz dos- dosyć dużej ilości uzbieranych grzybów udało się zebrać kurki. Mam tutaj około dwieście gramów, no ale właśnie tyle mi jest potrzebne do przepisu. A, a jak kurki u mnie obowiązkowo przepyszne danie, polędwiczki w sosie śmietanowo-kurkowym, no po prostu ista bajunia. Tak więc zaczynajmy. Mam tutaj pół kilograma polędwiczek i teraz kroję na plastry około półtora centymetra. Ja już wcześniej sobie obrałem z tych błonek, które tutaj są niepotrzebne. Tak więc już mam oczyszczoną. Właśnie takie plastry. I jeszcze jedna sztuka. O, idealnie. I teraz nie traktujmy polędwicy młotkiem. Polędwiczka jest delikatnym mięsem. Tutaj tylko wystarczy rozbić pięścią. O, właśnie, takie plasterki. Delikatnie. A ja już na patelnię wlewam kilka łyżek oliwy z oliwek. Nie oleju, tylko oliwa z oliwek lub masło klarowane. I teraz bardzo dobrze muszę rozgrzać. I teraz na bardzo mocno rozgrzany tłuszcz układam polędwicę. Będę musiał smażyć chyba na dwa razy. No na pewno. I teraz tylko z jednej strony oprószam solą i pieprzem.
I smażę po około dwie minuty z każdej. Podsmażoną polędwicę wyciągam na talerz i za chwilę ląduje tutaj druga porcja. Druga porcja mięsa się smaży, a ja w tym czasie pokroję sobie jedną cebulę i cebulę kroję w kostkę. I teraz na tą samą patelnię, tutaj nic nie myjmy, tutaj jest mnóstwo aromatu i smaku, przekładam pokrojoną cebulę i delikatnie ją sobie zeszklę. Dosłownie chwilunię. Teraz przesiekam sobie jeden ząbek czosnku i od razu dokładam do cebuli, do zeszklonej cebuli. I wsypuję kurki, dodaję kurki. Oczywiście kurki umyte, wysuszone. Wiecie, od spodu w tych blaszkach jest mnóstwo ziemi, tak więc żeby nam to nie strzelało w zębach. I teraz te kurki będę obsmażał przez około pięć minut. Jak widzicie, ja tutaj nawet nie kroję takich dużych. One stracą na swojej objętości. Grzyby mam podsmażone i teraz zalewam wszystko bulionem. Dobrze by było, gdybyście mieli na przykład rosół. No ale ja nie mam, więc ratuję się bulionem. I teraz to przykrywam i będę gotował na minimalnym ogniu przez około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Grzyby mam ugotowane, naprawdę nie zajmuje to dużo czasu, ale oczywiście teraz ten sos muszę zagęścić, no jeszcze nie sos. Tak więc do śmietany trzydziestoprocentowej wsypuję jedną łyżkę mąki. Mąka, zwykła mąka pszenna. Wymieszam. I teraz będę wlewał delikatnym strumieniem, cały czas mieszając. Po chwili ten sos zacznie gęstnieć. Tutaj nie spieszmy się, delikatnie, powoli. Śmietana wlana, teraz przykrywam, poczekam aż, yy, aż ten sos się zagotuje, a w tym czasie pokroję sobie natkę pietruszki, o, powiedzmy około dwóch, trzech łyżek.
Sos mam zagotowany. On już delikatnie zgęstniał. Teraz dokładam natkę pietruszki i już układam polędwiczki. I tutaj te polędwice będę dusił dosłownie kilka minut. Tak jak powiedziałem wcześniej, polędwica jest delikatnym mięsem. Tutaj, wiecie, nie gotujmy tego zbyt długo. Chwila i danie gotowe. Zobaczcie, jakie to jest szybkie w przygotowaniu, a jakie smaczne. Tak więc jeśli macie tylko dostęp do, do kurek, do takich grzybów, jak najbardziej polecam to danie. Po niedługim czasie przepyszne danie mam gotowe i teraz obowiązkowo muszę spróbować. No przyznaję, jeszcze nie próbowałem. Chociaż jeden mały kawałek. Tutaj oczywiście propozycja podania dowolna, czy to z ryżem, czy z kaszą, czy tak jak u mnie z ziemniakami. No u mnie obowiązkowo z ziemniakami. Mm. Przepyszne. Coś wspaniałego. Istna bajunia. Tak więc, jeśli mielibyście, tak jak wspomniałem wcześniej, dostęp do takich grzybków, jak najbardziej polecam. I cóż, pozostaje mi życzyć Wam smacznego i do zobaczenia. A ja idę nakładać sobie ziemniaki. Mm. Ekstra.